Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Z tej strony TheMatix, a to już jest kolejny odcinek z naszej epickiej serii Minecraft jest piękny. Idę sobie właśnie do naszych waypointów. A po co? Zaraz się przekonacie, po co idę. Nie sprintuję, tylko sobie idziemy. Mam wersję jeden sześć jeden sześć dwa. <clears throat> Mam minimapkę, mam Better Sprinting i Optifine'a, co najważniejsze. Tak, tam jest pełno różnych waypointów, ale nie będę wa-, wam ich pokazywał. Idziemy sobie już teraz sprintem do naszego celu na dziś. I zaraz się przekonacie. Pokażę wam zaraz, co mam w naszym E Q. I to jest coś bardzo, bardzo fajnego, więc... Czekajcie, tam jest waypoint. Konie, a tam jest, y, konie i wioska. O, czyli już wiecie, o co chodzi. Kurczaki. Kurczaki, ziemniaki. Kurczaki, ale parkour. To są bardzo fajne tereny, naprawdę. Od naszego domu jestem oddalony o trzy tysiące kratek, więc... O, proszę państwa, generuje się wioska i przepiękne konie. A mam już tutaj siodło i Iron Horse, ponieważ byłem już w tej wiosce i, proszę państwa, były oto siodła i Iron Horse też już miałem, więc wow, proszę państwa. Taka fajna wioska, mam tutaj marchewki kolejne, bo w ogóle z tym światem, jak już mówiłem wcześniej, miałem problemy. Musiałem go na nowo jakoś tak wygenerować i ta wioska chyba się na nowo wygenerowała. Więc to jest ten sam świat, ale generacja do tego momentu już jest inna niż była. Nie mamy łopaty, nie wiem dlaczego nie mam łopaty. Mamy villagersów, dźwięki na zero, na dziesięć. I posłuchajmy, co mówią. Mówią coś, czy nie mówią? A to zróbmy jeszcze głośniej, na trzydzieści. A, słyszycie to? A, epickość. No tak. Oswoimy sobie konika. Ten taki nie wiem, zaraz zobaczymy, co my tu mamy. O, marcheweczki można wziąć zawsze. Nie pogardzę. Czemu by nie wziąć? Kurde, nie mam łopaty, szkoda. Tutaj nie ma nic. Tam coś było. Są owieczki. O, tutaj mamy ziemnioczki. U siebie mam dużo ziemnioczków, ale...
I tutaj są marcheweczki. Też nie chcę, żeby ten odcinek trwał za długo. Tak wam zrobię jedno cięcie. Wow, światło się zapaliło. O, te konie są fajne. Ten jest epicki. A to, tu jest łosiołek. I mały osiołek. Baby konik. Czekajcie, ten jest taki. Ten nie, ten jest taki brązowy, zabrązowy. Ale ten koń mi się bardzo podoba. Oswajamy go. I na pewno nas zaraz zrzuci. Takie serduszka pójdą. Czekajcie, włączę sobie animację. O, zrzucił mnie właśnie jak... O, są włączone. No to jeszcze raz. I takie serduszka polecą. Mm. No. Już kiedyś sobie, już na kreatywie sobie jeździłem. O, ale ex idzie. Zrzuca nas powoli, ale... No, chodź. Oswoimy cię. Jeszcze nie. Oswoili, oswoiliśmy go. Nie zrzuca nas, a jakieś serduszka pójdą. Jest oswojony. Zobaczcie, jakie ma fajne E Q. Nakładamy na niego siodło. I Iron Horse Armor, czyli zbroję na niego. O, ten dźwięk. I teraz można jeździć konikiem. Czekajcie, skok. Wow, proszę państwa. Uhu! Mamy kunia. Uhu. Epicko. Uh. Dobra, sobie zejdźmy shiftem. On sobie tutaj będzie stał. Kurczę, potrzebuję jeszcze name, tak? Nie wiem, czy go nie mam przypadkiem. Nie, nie idziemy tu. Tylko chciałem wejść do jeszcze jednej. O, tutaj. Sobie wziąć te książki. Mam książki, ale przykopię sobie tego kobla. I podstawmy się. <clears throat> I wykopię sobie te książki. Zawsze będą na coś. Naprawdę jest to bardzo fajnie. Epicko. Czuję się naprawdę fajnie. I tyle tu koni jest. Gdzie jest nasz kuń? Gdzie ja tu błądzę? Kuń nam uciekł. Ten nie jest w zbroi. Nie jest. Bo już się bałem, że to nasz kuń. O, tu jest nasz kuń. No, chodź koń. I dobra, mamy waypointy. Uhu! Kurde, ale epicko. Uhu. Skoczy? No nie, nie skoczy. Dobra, sam chodzi po górach, nie trzeba wciskać spacji. I sobie troszkę pójdziemy. A później wam utnę i sobie z nim dojadę. Uhu! O kurde, wpadłem. Ale zaraz wrócę. Bo tam jest morze i będę musiał zrobić drogę sobie.
Uhu. Ale epickość. Weźmy sobie troszkę rendering zwiększmy na short. O, robi się zachód słońca. Gram na peaceful, bo po co grać na jakichś tam normalach. To nie jest seria przygodowa, tak jak pisał jeden widz, żeby ją zmienić, tylko seria budowania. A konia mamy, nie wiem. Kurde, nie, zmniejszę sobie na tiny, bo idziemy. Wow. Czekajcie. Wow, to jest, to jest epickość. Widzicie tego konia? Kunia. Uhu. Tańczymy. Breakdance. Więc dalej już z wami nie pojadę i widzimy się w naszej bazie. O kurde. Dobra, więc widzimy się w bazie. Jo. Więc witajcie z powrotem, ja jestem już w magazynie. Tak dobrze widzicie, widzicie, jest to stary magazyn, ale niestety jest to kopia mojego save'a, ponieważ z tamtym save'em stało się coś niedobrego i załadowywał się tylko jeden chunk i musiałem to niestety przejść na tą kopię, która nie zawiera zbudowanego naszego ostatniego projektu, czyli miecza, i będę musiał jeszcze raz zbudować właśnie ten miecz. Magazyn już mam dokończony, ale to nic. Przyszłem właśnie tutaj po naszego e, leada, czyli nie wiem, taką smycz, jakby to powiedzieć. I zaraz tam na, na dole jest koń, zaraz do niego pójdziemy, bo jest w specjalnym miejscu. Dobra, pokażę wam, co tutaj zrobiłem. Jak już widzieliście wcześniej, tutaj był magazyn, tak? No to jeszcze raz musiałem to wszystko wykopać i pociągamy tą wajchę, światło się zapala. Zaraz wam pokażę, jak to jest mechanizm, a mechanizm jest bardzo prosty. Od tej tutaj dźwigni idzie sobie tamtędy redstone i ten redstone wychodzi tędy i idzie do każdego, z każdego, każdej redstone lampy. Tutaj czerwona pochodnia zasila redstone lampę. Ten oto repeater, kiedy będzie aktywowany przez tamtą pochodnię, zgasi tą oto pochodnię i przez tamtą dźwignię i zgasi oto tą pochodnię i nie będzie się świecić. Nic prostszego. Wszędzie jest taki sam mechanizm. Więc to są naprawdę podstawy redstone'a, chociaż niektórzy mogą nie umieć. Tak, a tutaj jeszcze jest... Tutaj mogę sobie zgasić. Tak, jeszcze tutaj itemków nie przyniosłem, bo robiłem wczoraj ten magazyn i tak. Tutaj jeszcze jest dźwignia. Wow, i otwiera nam przejście do Ender Chesta. Nic w nim nie ma. Sobie zamknijmy, zgaśmy światło i wychodzimy. Mam inny obraz też tu. Na dole się nic nie zmieniło. Przywróciłem nasze ziemniaczki. Uuu, wszystko wyrosło. To jeszcze sobie tutaj przyjdziemy pod koniec odcinka i zbierzemy. Chociaż teraz to zrób. Mmm, bellissima. I już działają wszystkie. No, wszystkie działają oprócz tego. Nie wiem, dlaczego znowu się nie zamknął. A, to pewnie Wróciła ta kopia, której jeszcze nie poprawiłem. To sobie wszystko ładnie spływa i jest tutaj, proszę Państwa. Mhm, dobra. I idziemy sobie całkiem na dół. Dum, dum. Tak możecie tu zobaczyć. Nie ma tam tutaj tego zejścia, którym schodziłem w ostatnim odcinku, ponieważ cofnęło mnie. No, kopię. Dobrze, że miałem tą kopię w ogóle. Teraz już robię kopię przy każdym wyjściu z Minecrafta, jeśli coś zbuduję. I proszę Państwa, już po lewej stronie tada! Tak oto prezentuje się nasza stajnia. Tutaj dałem ładne takie bloki, budowałem to wczoraj. Tutaj dałem nowość w Minecrafcie jeden sześć dwa, czyli dywaniki z wełny. Robi się z dwóch wełn ułożonych poziomo. I tak oto tu się prezentuje. Tutaj dałem na przemian bloki brzozowe i świerkowe. Tam po bokach dałem bloki siana. Robi się z dziewięciu pszenic. Tutaj jest takie fajne przejście i te płotki naprawdę dodają klimatu do takiej spiżarni z sianem. A tutaj mamy naszego konika i mamy naszego lida i można tego konika kliknąć na niego i tego lida przyczepić na przykład tu. I teraz koń będzie przyczepiony. Ale on tutaj nikt nie, nigdy nie ucieknie od nas, więc nie musimy. Czekajcie, wsiądę na niego. I jakby mieć skrzynkę. On tu może mieć skrzynkę, o tym wiem. Czekajcie, pójdźmy jeszcze do góry, żeby ten odcinek troszkę potrwał. Tymi schodami, bo czemu by nie? Ciągle to mówię, ale fajnie. I zaraz wam coś chciałem pokazać, ale nie wiem, czy to będzie widoczne. Bo jak już mam połączone to szkło, to połączone i mam właśnie te, te, te bloki w naszej kuchni. I naprawdę to bardzo fajnie wygląda. I już wam pokazuję, o co mi chodzi. Nie, niestety tego nie widać. I te bloki wszystkie były bardzo tak połączone. Czekajcie, co mam za tekstur pack? Defaultowy. A na Faithfulu? No, czy tu się Faithful? Faithful. Gotowe. No, coś mi się ścięło. Proszę, tylko nie ścinaj mi się w Minecrafcie. O, ściął mi się. O, dobrze, ale weszedł inny. O matko. Na tym tekstur packu to całkiem ten świat wygląda dziwnie. Wow. Chodziło mi o ten Faithful. No chodź. I tamten tekstur pack też ma dźwięki swoje. Gotowe, gotowe. O, proszę Państwa, zobaczcie. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Takie połączone, połączone drewno. Epickość. Dobra, idziemy. Tutaj mamy skrzyneczkę jakąś. Skrzynkę w drewnie. Dobra, to sobie zróbmy skrzyneczkę jedną.
I schodzimy. Już nie będziemy schodzić tymi oczopląsowymi, oczopląsowymi schodami, bo one są takie dla picu, już wam mówiłem. Nie będę ukrywał. Chociaż często nimi schodzę nawet. Nawet. I od oswajania konia dostaje się też exp. Czekajcie. Wchodzimy do konika. I kliknijmy na niego. Nie, czekajcie. Jakoś inaczej to trzeba zrobić. Wchodzimy na niego normalnie. Otwieramy E Q. Jakąś skrzynkę zamiast tego. Siodła. No kurde, nie wiem, o co chodzi. Trzeba kliknąć na niego tym prawym, czy co? Czekajcie. Skrzynkę i... Czy może jak go nazwiemy? Czekajcie, chyba na niego założyłem skrzynkę. Czekajcie. A, tu jest. Kurde, nie no. Musimy to zobaczyć. Nie, czekajcie, zejdźmy. I kliknijmy na niego. Nie. Dobra, przywiążmy go, bo on tak... Mhm. Kurde, to może prawym. O nie, walnąłem go. Dobra, proszę państwa. Dzisiejszy cel, czyli zdobycie konia jest. On sobie tutaj tak ładnie. Czekajcie, wejdźmy jeszcze na niego. Kurde, miotam się jak szatan. Tada! Dzisiejszy cel, cel czyli zdobycie, zdobycie konia jest osiągnięty. Ja się z wami żegnam i myślę, że następny odcinek będzie już niedługo i zbuduję coś naprawdę bardzo fajnego, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Yo!